Papa plażo, było cudownie. Jedziemy dalej. Ale fajnie. Mamy teraz... Gdzie tu jest jakiś zegar? czternasta piętnaście jakoś tak.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion and there's nowhere I can hide. Cause I'm not a city girl.
To jeszcze jedna plaża jest.
A tu jakoś mało ludzi.
No właśnie, mało ludzi i taka prosta tylko, nie?
Ale tam jeszcze, zobacz, to są same plaże.
O ja cię.
Jakie fajne. Chyba jeszcze raz będziemy musieli tu przyjechać.
Jeszcze raz?
No nie wiem, zobaczymy.
O ile tu aut też.
O, tutaj jest dużo ludzi.
Może tu są mniejsze fale, nie?
A tu tego piasku, ja.
Tam już się hotele zaczynają. Ale jakie pustkowie, ale takie ładne pustkowie, nie?
O.
O, tam już domki, zobacz.
Ale tu ile, zobacz, jak pustynia.
O wow. O ja cię. Ile piasku, co Maksiu? Gdzieś tu dojeżdżamy. Ale jakie wydmy. Banana. Nie widać, tam samochód ratowników jest. Taka wielka ta plaża tutaj, że po plaży ratownicy samochodem jeżdżą. A, ostrość. I jesteśmy w miasteczku.
Rondo ładne. I co, w prawo jedziesz?
A tu jadę.
No, jedź w prawo. Zobaczymy. O, jaka alejka fajna. Ale jest gorąco. Tu nic nie ma w tym miasteczku, to jest pustka.
Nie ma. <laughs>
Ale tam gdzieś takie molo było widać.
Palm Springs. O, jesteśmy w Stanach.
Palm Springs.
<laughs>
Nie, tam gdzieś molo było widać.
No było, tam teraz gdzieś tam zobaczymy.
Tam zaparkowaliśmy pandzie i jesteśmy na placu zabaw. Niech Max troszeczkę się wyszaleje. I tam jakieś centrum jest. Zaraz tam pójdziemy zajrzeć. Tak naprawdę to tam nic pewnie nie będzie. Wydaje mi się, że same knajpki mogą tam być, nie?
Teraz tak zostaniesz.
Wiecie, że ja nawet mały głód poczułam? Tak się najadłam na śniadanie, chociaż nie zjadłam dużo, już coraz mniej się je, ale mm, teraz już taki mały głód zaczynam czuć, ale tak mi się chce loda. Takiej ochoty na loda nabrałam, jak Wojtek zaczął mówić, że na lody pójdziemy i chyba nie kupię nic do jedzenia, tylko właśnie lody.
Hopsa!
Idziemy już do środka, a tutaj zobaczcie, promem można na wyspę Lobos przepłynąć, ona jest bardzo blisko.
Trzy hopsa.
No, trzy, cztery, hapsa. A, bo tu siestę teraz przecież mają w sklepach, w restauracjach, pozamykane wszystko.
Trzy. Cztery.
Nie, otwarte.
A, tam kucharz.
Le, le, le. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Uuu! <laughs>
Trzy, cztery.
Tu jakieś ciuszki. O, jaka fontanna ładna, zobacz, Maksio.
Neptun w Gdańsku normalnie.
Neptun. <laughs>
Czy dotknąć? Zobaczysz sobie.
Ładna ta fontanna, nie? Podoba mi się.
Lalo od pieniążków.
O, tu pieniążki wrzucać można? Czy to wyczyszczone?
To były może.
Były pieniążki, chyba wyczyścili.
Nie, tam widzę jeden.
Tak.
Można wrzucać.
A zobacz, gołąb sobie tam do, do niczki wszedł.
Nie, już oni nie chcą, żeby wrzucać. O, jacze gołąb siedzi.
Let's just do what you want.
Co ci się podoba? Która? Aha, fajna.
Jaka?
Hola.
O!
Tak, nie dotykaj, nie dotykaj. To jest bluza, Wojtek, ale ładna.
Cześć.
I torebki są.
O!
O, jakie miseczki piękne. Jedna za dziewięć euro, dwie za szesnaście. Ale przepiękne są. Otwieracze. <laughs> O, nasionka tutaj można kupić. Zobaczcie. Zobacz, Wojtek, nasiona tu mają. Czy tam sadzonki takie. O, tu mam muszle.
Trzy, trzy, jeden, trzy jedno takie.
Nie dotykaj, Maksio.
Co ty byś chciał? Nie dotykaj, proszę.
Takie.
Węże?
Tak, węża, takiego bardzo długiego.
Ojeny!
No ja mam trochę inne, ale podobne.
Ojeny! No, tak jak Wojtka, pokaż. Pierścionek. Teraz takie Maksiu chce.
Ale, ale zobaczcie, które.
To, to jest ym, chyba bocian, który Dzidzie przyniósł.
Pino, Pinokio.
<laughs> Pinokio!
Gdzie Pinokio?
Umiesz zdjąć?
O, ja spróbuję.
Kupujemy Pinokia? Ciekawe, czy przetrwa. Chociaż do Newcastle.
No, sprężynka na pewno nie.
<laughs> Pokaż go.
No, to idź do pani.
Ale czekaj, jeszcze popatrzę. Aha, on jest pół szmaciany, pół drewniany. Ładny.
Be polite, cause I like your attitude. Let's forget about our curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Pulse speed in my heart is racing, but I'm not sure.
La, la, la. O, czekaj, tata! To jest chyba żeby robić takie la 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 la.
Myślę, czy dla Moniki bransoletki nie kupić. Kosmetyki z aloesem.
O, jest tam coś.
Jednak Maksiu wymienia na pszczółkę.
I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension. Move us into the next dimension. Let's just let our Bodies be true.
The price, I don't remember the price, sorry.
Max by się przewrócił, taka miła pani. Ale zobaczcie, tu się normalnie wchodzi. Max, Max nie był pewien, czy może stępać, stąpać nogą, ale czad. Jeny, jak ja się niepewnie czuję. Ale jaka odjazdowa podłoga w sklepie.
Ja się przestraszyłem.
Ale niesamowicie to wygląda.
Ale jak ja się
Tu pani też ma taką podłogę.
Pani jest na lawie chyba.
Aha.
Wulkan.
Na wulkanie tam. Ojejku, zaraz jeszcze coś znajdziesz. Ale czad ta podłoga.
Takie jeszcze.
Max jeszcze jaszczurkę kupuje. Jaszczurka sześć euro kosztuje. To kosztowało jedenaście euro.
For you? Do you, have, uh, you want a bag for...
Gracias. Chcesz siatkę? Chcesz siatkę?
Mm. Nana? Nan, Nani? <laughs> No, amore.
Thank you.
<laughs> Thank you.
I she love. Ah, it's lovely.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Dla kotków? Nie, to jest chyba dekoracja bardziej. Cygara tutaj sprzedają?
O, samochody!
O ja cię.
Please.
O ja.
No zaraz coś jeszcze znajdę, mama. Zaraz jeszcze coś znajdę.
Wiecie co? To jest fajne z kolą. <laughs> Mój wakacyjny drink.
Zaraz jeszcze coś znajdę.
Uważaj, Max, bo tu są szklane kubki, żeby coś się nie wydarzyło.
Hey, won't you pour me another? I'm going in. So wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boo.
Jeszcze ty bumerang kupujesz? A ładne są. Jeden za pięć euro, dwa za osiem.
Not the love. No, it is way too late.
Zobaczcie, jakie fajne. Taki pieniek się kupuje i potem listki rosną.
Nie, nie.
To jak juka.
Takie
Ach, to jest drzewko szczęścia. Które chcesz? Takie? Takie? No to Wojtek się decyduje na drzewko szczęścia, tylko każe mi wybrać. A skąd ja mam wiedzieć?
kubek.
Takie duże? Znaczy grube?
Mama, tata, może taki kubeczek weźmie do posmakowania się go.
Sabe?
Ach,
quattro novantacinque.
to są prawdziwe, pani mówi. O! Zakupów narobiliśmy, bardzo miła pani, ale nie naciągała. <laughs> Szczerze chcieliśmy te rzeczy, ale taka cały czas się uśmiechała, cały czas, ale taka strasznie też skromna, nie? <laughs> Wojtek mówi, że Max co chwilę coś widzi i, <gasps> i tak pieje aż <laughs> z zachwytu.
Jaka fajna uliczka. Tak bardzo mi się podoba i te balkoniki malutkie u góry. A co tu są lody?
Tak.
O, no to musimy kupić lody.
Mieliśmy kupić. A z czego to jest, mama?
Koniecznie. Aha, żebym to ja wiedziała. A to są, to jest o smaku pianek. Brownie. Uuu, pistachio też tu gdzieś, u góry chyba.
I to jest...
Jedna gałka dwa czterdzieści, dwie trzy dziewięćdziesiąt, trzy cztery dziewięćdziesiąt.
Tutaj są...
To się najbardziej trzy opłaca kupić. <laughs> Piankowego loda bierzesz? <laughs> Co to się dzieje goło? O Boże, jaka wielka. O Boże, wow.
No wiesz. <laughs> Co się mówi?
Thank you. And one cheesecake, strawberry cheesecake. Yes, please.
Ale ty jedz, Maksio. <laughs> On da tak wisi, trzeba było wbić chyba bardziej.
<laughs> I mamy lody. W tamtym barze ja kupiłam sobie truskawkowy serniczek, a Max ma o smaku pianek.
Lubię pięknie.
Lubisz pianki?
Tu mam już małą chusteczkę.
<laughs>
I just can't get my eyes off you. Maybe we will regret this, but tomorrow is another day. And I will do anything, I will do anything to get your love. Hey, won't you pour me another?
O, jakie drzewko piękne.
I'm going in, so wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love.
I tutaj śmieszne.
Because
Fasa- <coughs> Przepraszam, słońce mi zaświeciło.
Ojej.
I te fasole, nie? Co wczoraj widzieliśmy.
Ładny?
No ładne autko. Też z wypożyczalni jakiejś.
No to jest... To jest dwa tysiące osiem, to jest mniejszy od tego, co oglądałeś.
Ale co oglądałam?
No. trzy tysiące osiem ten perłowy oglądałeś.
Aha, to Peugeot.
Mniejszy.
Zwracamy pani z wypożyczalni honor. Jest klimatyzacja w tym aucie. Nie ma tutaj klimatyzacji, a Wojtek jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że brał auto z klimatyzacją. Takie proste, ale trzeba zauważyć i dopiero, dopiero teraz zauważyliśmy ten znaczek. Mamy klimatyzację. O tutaj! Tu się przyciska i się włącza klimatyzacja. A my szukaliśmy dużego oznaczenia gdzieś.
How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take Why the way
Fajnie mają usta owinięte chustami. <laughs>
down? I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Big spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh. To reach some kind of goal. How many dressing up for me to
Ikea właśnie mijamy, ale numer Ikea na Fuercie.
Za pół mili opuść.
Zaraz dojeżdżamy do hotelu, a Maksiu zasnął, zjadł loda i zasnął. A to jest nasze miasteczko. Jak się nazywa?
Postawię.
<laughs> Caleta de Fuste.
Kareta.
Ja, ja nie mogę zapamiętać tej nazwy. I dojechaliśmy z Mytahona. Ładnie ten hotel wygląda, tylko takie wejście mają gorsze, nie? Obcinają palmy tu w hotelu, znaczy liście.
There is the line between dreaming and feeling blue. It's four o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle.
Nie mogę, jest tak gorąco. Przyszłam na chwilę do pokoju. Przebiorę moje <laughs> majteczki od stroju na te inne. Jak wiecie, jedne mam te takie mniej zabudowane, jedne bardziej. I tutaj przy basenie chcę być w tych bardziej zabudowanych. Wojtek z Maksem na leżakach są. Max miał się iść pod prysznic umyć, bo jesteśmy cali w piasku. I potem będziemy pływać w basenie. I gotowe. Cudownie wygląda ten zestaw, naprawdę. Teraz obcinają liście w palmie centralnie, gdzie my do pokoju wchodzimy po schodach. O tam. Się śmiałam do Wojtka, że cała robota musiała być wstrzymana, bo królewna wychodziła z pokoju. Wyszłam i ten, co obcina te gałęzie, musiał przestać. Drugi pilnował schodów i pokazywał mi, że mam bardzo wolno iść, bo tam te kuleczki z tych palm, co spadają, tam leżały na całych schodach.
Tam, tarara. Pamiętacie, jak Wojtek kupił smoczy owoc? Właśnie będziemy go jeść.
O, jaki fajny.
O, jaki dojrzały, o jacie.
Mm, pysznie.
Chyba nie ma czekoladowy, tam pewnie czekoladowy. I wraca. <laughs>
No nie ma, to nie ma.
O Jezu, i biega, no.
Albo lizaka mu da. Lizaka mu da.
Tak? Nie, chyba. Mówi, że mama się z tego też ucieszy. Nie biegaj! Nie biegaj!
It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this.
Ale piękny widok, ojej, i te kolory, cudo. Zbieramy się na kolację i wiecie co, taki kryzys mieliśmy przed chwileczką, tacy zmęczeni się poczuliśmy. Chyba po tym całym słońcu dzisiaj. Także idziemy na kolację, wrócimy, ja biorę kąpiel, długą kąpiel i idziemy spać. I jutro, jutro robimy sobie wycieczkę na sam dół wyspy, także koniecznie oglądajcie następnego vloga. I tak, pan od tej swojej ulubionej, Max od tej swojej ulubionej pani Maryja? Maryja ona się nazywa? Ja nie zapomniałam teraz. Dostał lizaka, ona jest taka kochana, po prostu cały czas do Maxa przychodzi, jak on siedział na krzesełku, przyszła mocno go ręcznikiem, wiecie, opatuliła. Naprawdę jest niesamowita. I tak bardzo chciałam dać jej coś od siebie i mam tutaj dużo takich jakichś próbek perfum, próbek kremików i wiecie co, no nie wiem, każda kobieta lubi takie kosmetyki i tak pomyślałam, że zapakuję to wszystko do woreczka i jej dam. E, ona się bardzo ucieszy na pewno i będzie miała dużo do testowania. Także dam jej to. I jeszcze mi się przypomniało, że mam gdzieś zapakowane takie nowe bransoletki z Temu. Tam chyba pięć bransoletek w zestawie. To jak znajdę, to któregoś dnia też jej dam. Jest naprawdę miła i to tak szczerze miła od siebie.
To niech ma takie niespodzianki, też jej chcę dać coś od siebie. To niebo jest takie fioletowo-różowe, fioletowo-szaro-różowe.
Krywaj no.
Co za szaleństwa!
Co ty robisz? Czemu idziesz na ziemię? Chodź! Chodź do taty się przytul, no chodź.
On nie może ze śmiechu.
No chodź się przytul do taty. No chodź, no chodź, no chodź.
Wielguszki.
No idziemy.
Jeszcze się kąpią, ale numer. O ja, zobaczcie, co tu dzisiaj na kolację jest. Wow. <laughs> Hola. Ale noga, wow. A może zaczniemy kolację od zupki? O jeny. No dobra, trochę na spróbowanie.
Wszystko, co lubisz. Teraz proszę ładnie jeść.
O, jakie pyszności masz!
I to jest do posmakowania. O, i lubię lizać to.
Super! To jest cytryna, tak?
Wiem.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need.
Dla mnie słodycz i zabawa, i potem zęby, i potem...
Jesteśmy już w pokoju. Tak, Max może jeszcze małą słodycz, potem idzie umyć zęby, potem się umyje i potem spać. Tak. Co to było? Różatka? A, takie trzy cukierki, pastylki takie musujące w środku. Także co? Kończymy dzisiejszy dzień. O, już nie liczę, który to jest dzień wakacji, ale jeszcze dużo przed nami. Tak fajnie mieć wakacje przez dziesięć dni. Co prawda pierwszy dzień zawsze trochę, wiecie, odpada na przylot, ostatni dzień już na odlot. Ale jeżeli przylatujemy na tydzień, to już naprawdę mało tych dni zostaje. A jeżeli na dziesięć dni, to sporo ich mamy. Także jeszcze nie liczymy końca wakacji. Jeszcze jesteśmy w pierwszej części. Także co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Jutro jedziemy na wycieczkę. Zabieramy Was z nami. Przesyłam buziaki. Do zobaczenia. Pa!
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No.